M T Grena, zbiornikowiec należący do norweskiego armatora, to największa remontowana jednostka w historii stoczni Nauta.
Jednostka weszła trzynastego listopada na remont klasowy. Jest to największa jednostka, która weszła do tej pory do stoczni Nauta. Dzięki temu, że Nauta dysponuje dużym suchym dokiem. Jednostka ma dwieście siedemdziesiąt siedem metrów długości, czterdzieści sześć metrów szerokości. Nauta prowadzi kompleksowe prace remontowe na tej jednostce, poczynając od śruby napędowej, poprzez uszczelnienia linii wałów, silnik główny, ster, stery strumieniowe, a także urządzenia pokładowe, jak windy cumownicze, windy kotwiczne, pompy ładunkowe, rurociągi, zawory zaburtowe, kończąc na pracach konserwacyjno-malarskich. Przewidywany remont potrwa do przyszłego tygodnia i jest zasadniczo limitowany poprzez serwisy armatorskie.
Grena is a shuttle tanker constructed for operation in the North Sea, which means it's loading on the uh, production platforms, production vessel.
Grena jest zbiornikowcem skonstruowanym do operowania na Morzu Północnym. Załadowywana jest bezpośrednio na platformach i wykorzystuje ją norweski i brytyjski sektor naftowy.
So Nauta Shipyard, uh, mainly because of the size of the dock.
Wybraliśmy stocznię Nauta przede wszystkim ze względu na dok.
They, uh, we are very limited with the Grena in the, in the sizes of the dock.
Rozmiary Greny mocno nas ograniczają.
So it's Nauta and a few other uh, shipyards here in Northern Europe.
Tylko Nauta i kilka innych stoczni w północnej Europie jest w stanie obsłużyć tak duży statek.
And, uh, Nauta is uh, quite close to the operation area, so it's, uh, that's one of the reasons.
Poza tym Nauta jest blisko naszego rejonu działania.
We also had a lot of good feedbacks from other Norwegian companies here in Nauta.
Ponadto na ten wybór wpływ miały rekomendacje od innych firm z sektora.